Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował. Albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodzieć. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom w powietrzu, nie sieją ani żną i nie zbierają do spichrzów, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was przy całej swej trosce może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom na polu, jak rosną, nie pracują ani przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swoim przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc ziele na polu, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie o wiele pewniej was, małej wiary? Nie troszczcie się więc i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić, czym będziemy się przyodziewać, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie troszczcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie troszczyć się będzie. Dosyć ma dzień swojej biedy. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Mam dzisiaj ochotę trochę zacząć polemicznie, dlatego że przedwczoraj przyszedł do mnie jeden dziennikarz z Trójki radiowej. Zawsze w dzieciństwie kochałem Trójkę. Jako chłopak słuchałem z moim bratem Trójki. Tam zakochałem się w muzyce Pink Floydów i Led Zeppelin i, i Leonarda Cohena. Pokochałem głosy, które tam były. Trójka taka jest takim radiem magicznym, dlatego że zna się ludzi po głosie, nie po twarzy. Przyszedł ten dziennikarz dwa dni temu do mnie, chciał porozmawiać z księdzem i coś tam nagrać. I mówił, co ja myślę na ten temat. On był sam zaniepokojony, że w jednej parafii w Warszawie jest organizowana, organizowany spotka- organizowane spotkanie z jednym zakonnikiem niemieckim, który jest specjalistą także od wywierania wpływu na ludzi. Jest specjalistą także od przygotowania nowoczesnych bizn- liderów biznesu i także specjalistą od motywowania. I na to spotkanie są wszyscy zaproszeni, ale bilet wstępu kosztuje siedemdziesiąt złotych. Byłem trochę zaniepokojony, co się dzieje. Dziwne. Tydzień wcześniej jeszcze pojechałem do jednego seminarium, gdzie zostałem zaproszony, żeby mówić, dawać świadectwo, głosić słowo księżom. Akurat zajeżdżam jednego, zajeżdżam wieczorem, tam zapraszają mnie na kolację, siedzą sympatyczne osoby, ale potem się dowiaduję, że te osoby to są specjaliści od coachingu, współczesnej metody motywowania ludzi do osiągania sukcesu w biznesie. Będą prowadzić warsztaty dla diakonów. Zresztą podzieliłem się nawet z tym tutaj z naszymi księżmi. Jeden z księży mi mówi, a myśmy też mieli zajęcia z coachingu na, na, w seminarium. Pomyślałem sobie, coś tu nie gra. Coś tu jest dziwnego. Czy my potrzebujemy czegoś takiego, jak odwoływać się do ludzkiego, świeckiego profesjonalizmu, żeby walczyć o sukces?
Czasami ktoś nas próbuje przekonać, próbując nas uczyć na przykład sztuki rozmawiania, sztuki prowadzenia w sposób motywujący dialogu, sposób osiągania także sukcesów w takich przedsięwzięciach społecznych, jakim jest duża grupa, zarządzanie zasobami ludzkimi. Uff, aż mam ciarki przechodzą, jak taki nawet sam język się używa. Mam szacunek do, do tych profesji. To nie o to chodzi, żeby wchodzić w polemikę z profesjami, tylko zastanawiałem się, co się dzieje, jeśli zaczynamy sięgać w Kościele po takie sposoby, takie metody. Pamiętam, że w latach siedemdziesiątych też się zaczęło bieganie z, z magnetofonami, organizowanie dynamicznych grup terapeutycznych, grupy dyskusyjne. Wtedy zaczęło się coś takiego, co Józef Ratzinger nazwał chrześcijaństwem papierowym, to znaczy dużo konferencji i dużo potem drukowanego papieru. Papieru mamy dużo, biuletynów, różnych kwartalników, miesięczników. Nikt tego nie czyta, ale mamy wrażenie, że coś się dzieje. Działamy. Tutaj są profesjonaliści. Ale przepraszam bardzo, wy przychodzicie tutaj wieczorem ze względu na to, żeby znaleźć profesjonalistę, który cię zmotywuje do działania? Przychodzicie tutaj, żeby się nauczyć sztuki rozmawiania, dialogu? Przychodzicie tutaj po odrobinę psychoterapii? Bardzo jestem tym, i z jednej strony się tym zmartwiłem, a z drugiej strony mi dało dużo do myślenia, dlatego że myślałem, że Kościół w, przez te dwa tysiące lat i także dzisiaj jest Kościołem dlatego, z tego powodu, że ma coś, co można byłoby nazwać wyjątkową oryginalnością, że nie jest podobny do żadnej firmy, do żadnego zespołu, w którym się ludzi motywuje do działania, na których się działa podprogowo albo używając jakichkolwiek innych metod. To nie jest to miejsce, gdzie się rano czyta Cialdiniego o sztuce wywierania wpływu, tylko rano się otwiera brewiarz albo się otwiera Pismo Święte. Chcecie tutaj natrafić na specjalistę od coachingu, czy chcecie natrafić na kogoś, kto żywi się Słowem Boga i codziennie rano rozpoczyna swoją wędrówkę w stronę wiary i otwiera się na działanie Ducha Świętego? Wy tego szukacie, tego potrzebujecie prawdopodobnie w Kościele, że jeśli jest jakiś ksiądz, to ważne, żeby miał w sobie Ducha Świętego, żeby miał choć odrobinę miłości do Chrystusa, żeby karmił innych tym, czym sam żyje. Inni, którzy wiedzą, że chodzicie do Kościoła, patrzą dokładnie w ten sam sposób na was. I też tego oczekują, też się tego po was spodziewają. Ludzie wiedzą, że w firmie, w której pracujesz, chodzisz do kościoła.
Ludzie wiedzą, że należysz do jakiejś wspólnoty albo grupy. Ludzie wiedzą, że byłeś na pielgrzymce. Wiedzą, że nosisz takie kółeczko na, na, na ręku, które jest różańcem. Wiedzą to. I spodziewają się czegoś więcej. I nie szukają profesjonalisty. Szukają człowieka, który będzie miał coś, o czym dzisiaj mówi Słowo Boga. Pismo Święte, co mnie bardzo poruszyło. Pewien sekret. Istnieje pewien sekret. Święty Paweł dzisiaj w tym drugim czytaniu go nazwał, że, że w pewnym momencie zostanie rozjaśnione to, co jest w ciemnościach zakryte. I wtedy każdy otrzyma od Boga pochwałę. Jest coś, co chrześcijanin nosi w sobie ukrytego w sobie. To dla innych jest niedostępne i to nie jest jakaś perwersja. Absolutnie coś innego, bo za to się dostanie pochwałę od Boga, jeśli coś takiego się ma. I to jest ważne, bo jako chrześcijanie, jako katolik albo to mamy, albo tego nie mamy. Na czym polega ten sekret? Na czym polega ten, ten, ten szyfr, ta tajemnica ukryta, którą Chrystus bardzo chciał, żeby chrześcijanie to odnaleźli, odkryli, bo On miał ten sekret w sobie. Ten sekret, tu zawsze brakuje odpowiednich słów, tu zawsze trudno jest trafić w dziesiątkę. Na czym polega ten sekret? Na odkryciu nie tylko, że Bóg istnieje, bo my możemy być wszyscy przekonani, że Bóg istnieje, ale powiem wam jedną rzecz yy, trudną. Diabeł też o tym wie. I nie tylko chodzi o to, żeby wierzyć w Boga. Bo więcej jeszcze, diabeł też wierzy w Boga. Mówi święty Jakub w, w swoim liście cudownym, wyjątkowym, że nawet diabeł wierzy w Boga i drży. I przecież mamy bardzo dużo fragmentów w Piśmie Świętym, w Ewangelii, które mówią o tym, że diabeł nawet przychodził na modlitwę. Modlił się nawet. Kiedy Jezus poszedł do Kafarnaum i nauczał w synagodze, to w pewnym momencie diabeł zaczynał wyskakiwać i, i zaczął protestować. Albo w innym miejscu padał na kolana i mówił: błagam cię, zaklinam cię, nie wyrzucaj mnie z tego miejsca. To nawet nie tylko umie być na nabożeństwo, ale także się umie modlić. Diabeł lubi klimaty religijne. Diabeł nigdy nie będzie ateistą, nie jest głupi. On przecież wie, że Bóg istnieje, on wie, przeciwko komu się zbuntował. Jest kłamcą, ale nie do tego stopnia, żeby zaprzeczać czemuś ewidentnemu.
A więc ten sekret polega na czymś więcej. To nie tylko chodzi o jakieś przynależność, o jakąś przynależność do konkretnego wyznania albo jakiś światopogląd, o religijność. Każdy człowiek jest religijny. Wystarczy, że ci piorun walnie w pobliżu i od razu się przeżegnasz, nawet nie wiesz kiedy. A sportowcy jacy są religijni przed mistrzostwami świata albo na olimpiadzie. A kiedy nas przyciśnie, a kiedy musimy iść do lekarza, kiedy musimy iść do szpitala, to wtedy stajemy się religijni. Najwięcej ludzi, wiecie, kiedy jest tutaj u nas w kościele? Kiedy są msze o uzdrowienie. Bo kiedy człowieka przyciśnie i zaczyna się bać, to wtedy staje się bardzo religijny. Ale to jeszcze nie jest ten sekret, o którym mówi święty Paweł. Ten sekret to coś, co jest ukrytego w chrześcijaninie, co kiedyś będzie ujawnione i za to otrzymamy pochwałę od Boga. Czyli to Bogu się bardzo podoba, coś takiego chce nam dać. Na czym polega ten sekret? Jezus Chrystus chce wciągnąć swoich uczniów w ten sekret, podarować im. Ten sekret polega na odkryciu, że Bóg jest żywy i działa w moim życiu. Że Bóg jest Panem mojej historii. Dlatego dzisiaj w pierwszym czytaniu bardzo poruszające jest to świadectwo, które nam chce Duch Święty zostawić, położyć na serce. Słyszeliście kiedyś, żeby jakaś kobieta zapomniała o swoim dziecku? O swoim niemowlęciu? Nawet jeśli się zdarzy taki przypadek, to jest tak ekstremalnie dziwny i budzi takie zdumienie, bo to jest coś wyjątkowego. A Bóg mówi, nawet gdyby matka zapomniała o tobie, ja nigdy o tobie nie zapomnę. Nigdy. To jest deklaracja, która ma swoje konsekwencje. I dzisiaj w tym sensie Jezus Chrystus znowu nas pociąga ku sobie. Przyciąga nas swoim słowem. To słowo jest niesamowicie atrakcyjne, dzięki temu właśnie, że łączy się z pewnym sekretem. Dzisiaj Jezus Chrystus mówi, nie martwcie się. Boże drogi, do kogo On tu mówi? Przepraszam, czy tu jest jakaś osoba, która się niczym nie martwi? Do kogo Bóg mówi dzisiaj? Ja też się ciągle martwię. Wszyscy się martwimy. Siedzicie i jesteście myślami już w jutrzejszym dniu. Jutro jest kolokwium. Jutro trzeba pójść do szkoły. Dentysta. Mandat do zapłacenia. Tyle rzeczy mamy do, do zrobienia. Nie wiemy, co się będzie działo. Ciągle się martwimy. Martwimy się tym, co się dzieje na świecie. Martwimy się tym, czy benzyna nie zdrożeje. Siedzisz i martwisz się, bo od dłuższego czasu twoje, twój syn ma y, minę potworną, okropną, nie chce rozmawiać. Martwisz się, martwimy się. Ktoś się martwi, że będzie za długo dzisiaj wieczorem. Ktoś się martwi, że, że y, będzie za nudno. Ktoś się martwi, że nie skończymy w porę, a dzisiaj jeszcze chce obejrzeć y, y, meksykańską piłę tarczową sześć. Albo na kolejny odcinek, na dobre i na złe jeszcze zdążyć. Albo jeszcze coś doczytać. Ciągle się martwimy. Do kogo to Jezus mówi? Mówi, nie martwcie się. To albo to jest, y, y, ktoś robi z nas wariatów i żąda od nas rzeczy, które są niewykonalne. Bo dalej Jezus mówi, nie, nie martwcie się o to, co macie jeść, co macie pić, nie martwcie się o jutro. Zobaczcie, że Ojciec wasz niebieski, niebieski o to wszystko się martwi, o to wszystko troszczy się. Zobaczcie na ptaki. Nie chodzą do pracy, nie siedzą w korkach, nie używają kart kredytowych, nie są klientami Millennium i Citibanku, żyją. Zobaczcie, jakie, przypatrzcie się kwiatom, pięknym liliom, storczykom, jakie są przepiękne. Jaka jest rozrzutność Boga. To mówi do nas Jezus Chrystus. Jeszcze nie rozumiecie? To jest pewien sekret. Jeśli ktoś tego sekretu nie czuje, nie ma, to pomyśli, to jest wariactwo. I bardzo często tak robimy, że poczytamy sobie Ewangelię, posłuchamy jej jako takiego miłego aforyzmu, potem robimy tak. Zamykamy i teraz zaczyna się życie. I dopadają nas zmartwienia, troski. Będziemy się martwić nieustannie. Jaką cudowną rzeczą jest wiara. Ja miałem szczęście kiedyś, yy, jako jeszcze kleryk, być przez rok czasu na praktyce misyjnej z jednym małżeństwem, które z siedmiorgiem dzieci zostawili swoją pracę i wyjechali na misję pod koło podbiegunowe do Finlandii, do Oulu. I oni, kiedy zgłosili się na misję, to był osiemdziesiąty siódmy rok, papież Jan Paweł drugi dał im krzyż misyjny. Wybierali się i ludzie się dowiedzieli, że się wybierają i że zbierają tam, kombinują pieniądze na bilet czy na samolot, jak się tam dostać do tej Finlandii. I któregoś dnia, któregoś razu telefon z serwisu Forda. Pan Oskar Pazinato, tak. No kiedy pan przyjedzie po odbiór tego swojego transita? Jakiego transita? No jak to pan? Kupił pan transita, a nie odbiera? I myśmy jeździli tym furgonem w tej i we w te cały czas i oni nigdy się nie dowiedzieli, komu zawdzięczają. Kto im podarował samochód, transita dużego. Oni byli siódemką dzieci, ja wtedy nabrałem szacunku, bo jeśli ja pomyślałem sobie, byłbym jako misjonarz tam wysłany, to ja ryzykuję swoją skórą tylko. A oni ryzykują nie tylko swoją własną skórą, ale także siedmiorgiem dzieci.
I pojechali do Oulu i było tam jedno mieszkanko tylko y, zajmowane przez jednego księdza, który tam jeździł po całej Laponii, odwiedzając poszczególne rodziny katolickie, nie, nie, nieliczne. I tam nie było niczego innego. I zaczęli od zera, od tak zwanego duszpasterstwa spaghetti. Zapraszali ludzi na, na, na makaron i w ten sposób zaczynali pierwsze kontakty. Kiedy ja przyjechałem, był już kościół, była wspólnota piękna w niedzielę, był otwarty droga przygotowania do chrztu. Ale pamiętam Paula, ta kobieta mi mówiła, kiedyś powołując się na jeden psalm, mówi, wiesz, ja doświadczyłam, że jest prawdą to, co jest napisane w tym psalmie. Nigdy nie słyszano, abyś tego, który tobie zawierzył, zostawił w biedzie, a jego dzieci o chleb żebrały. Nigdy nie słyszano. I ona mówi, ja tego doświadczyłam. Pamiętam też jednego proboszcza, stary proboszcz, takie siwe włosy, na południu Polski, miał małą parafijkę, niecałe siedem tysięcy mieszkańców. I mówi, któregoś dnia odkrywam, taki piękny kościół, był wielki, potężny, większy chyba jeszcze od tego. Mówi, odkrywa, że troch, przez cały sufit rysa i wszystko zaczyna się rozchodzić. Dach pęknął. I to wszystko będzie się w tej chwili rozłaziło. Mówi, skąd on weźmie na to pieniądze? Jeszcze nie byliśmy w Unii Europejskiej, nie było możliwości się zwrócić po fundusze. I on mówi, postanowiłem zrobić tak. Miał siedemdziesiąt lat i odłożył sobie trochę pieniędzy na starość. Żeby mieć coś na wynajęcie jakiegoś ewentualnie mieszkanka, jak go żaden proboszcz nie będzie chciał, żeby tam pojechał z siostrą, mieszkał, żeby taka właśnie na czarną godzinę, takie pieniądze, ciułane przez ileś tam lat. Jakaś sumka. I on mówi, poczuł w sercu, ja potrzebuję to wszystko uruchomić. I wyciągnął te wszystkie, nie tylko parafialne, swoje pieniądze i rzucił je w rozpoczęcie tego, tego remontu. I mówi tak, niedaleko potem przyjeżdża jedna, jedno małżeństwo z Niemiec. Oglądają ten kościół, zachwyceni byli tym kościołem, ale im się podobało. Poje, pożegnali się, pojechali. Mówi, za kilka dni dostaje czek od nich, który dokładnie pokrywa resztę, to czego brakowało. I on mi y, mówił, ten ksiądz, ja jestem przekonany, ja wiem, że gdybym ja nie rzucił wszystkiego, co mam, to bym tego nie widział. Sekret. Sekret, który, y, y, kiedy Jezus mówił o pieniądzach i mówił o tym zaufaniu niezwykłym do Boga, to drwili z Niego chciwi na grosz faryzeusze. Kto jest przywiązany do pieniędzy i jest chciwy, to będzie z tego sobie kpił, drwił. To jest sekret.
Kiedyś święta Rita, to jest patronka od rzeczy niemożliwych w Kościele, wybrała się z siostrami na pielgrzymkę do Rzymu. I w pewnym momencie one idą sobie, bo były, szły na tą pielgrzymkę i widzi, że te siostry takie mają twarze takie smutne. Co się stało? Pokłóciły się. Kobietom się zdarza. Dlaczego jesteście takie smutne? A nic, milczą, nic, nic się nie stało. W końcu pękły. Jedna pękła i mówi: Rita, myśmy policzyły pieniądze, które mamy i sobie uświadomiłyśmy, że nam nie starczy, żebyśmy doszły do Rzymu. Rita zadrżała. Mówi, naprawdę żeście policzyły wszystkie i co, nie starcza? Nie wierzę. Mówi, dajcie, pokażcie, wszystkie, zbieramy tutaj. I kiedy miała te wszystkie pieniądze w ręku, wzięła na oczach sióstr do rzeki. Coś ty zrobiła! Ona mówi, teraz jesteśmy wolne od zmartwień, teraz możemy ruszyć do Rzymu. Bo jeśli Boga nie ma, to po co jedziemy do Rzymu? To po co nam te pieniądze? To jest właśnie ten sekret, o którym dzisiaj mówi Jezus Chrystus. Nie martwcie się. Dlaczego nie martwcie się? Nie martw się o jutro. Nie martw się o pieniądze, nie martw się o pracę. Nawet jeśli dzisiaj jesteś przyciśnięty, nie martw się. Bóg znajdzie wyjście. Tylko bardzo ważne jest, jaką miarą mierzymy. Jeśli twoja wiara jest tak malutka, jest jej tyle, ile masz brudu za paznokciami, to tyle zobaczysz, nic. Ale jeśli jest duża, zobaczysz dużo. To jest właśnie ten sekret, o którym mówi dzisiaj Jezus Chrystus, Pismo Święte. Jeden będzie się stukał w głowę i będzie mówił, ale żeście wariata znaleźli. No te rzeczy, które mówię dzisiaj, to są absolutnie nieprofesjonalne. A drugi rozpozna coś niezwykłego, pięknego w tym. To jest sekret, który ma chrześcijanin. Móc widzieć działającego Boga i być pod wrażeniem. Zaczyna się Wielki Post. Rozpocznie się piękna droga nowa, paschalna, którą mamy przed sobą, która nas czeka. Znowu Chrystus z, z ranami chwalebnymi, zmartwychwstały, będzie nas szukał, będzie nas zapraszał, przynęcał, przyciągał ku sobie, zwracał ku sobie uwagę. Jestem, nie bój się, nigdy o tobie nie zapomnę. Jesteś taki smutny, jesteś taki zły. Nigdy o tobie nie zapomnę, jestem z tobą. Kocham cię. Nie zapominaj o tym. Zobaczcie, to, to, to jest wspaniała okazja, żeby na nowo yy, przyjść i tutaj poszukać tego, co jest sekretem Kościoła. Ta wyjątkowa oryginalność, którą ma Kościół, o ile jest w nim Jezus Chrystus.
Bo Kościół, w którym nie ma Jezusa Chrystusa, jest smutny. Jest o wiele bardziej smutny niż skansen, niż muzeum, niż grobowiec. Ale jeśli Jezus Chrystus jest w Kościele, to chce być także w Tobie, w nas. Nieraz jest tak, że kiedy przychodzimy na mszę, to uda nam się na godzinę zapomnieć o problemach. I czasami ludzie przychodzą do kościoła, modlą się, słuchają, śpiewają, bo znajdują w kościele tutaj wewnątrz taką sferę yy, ochronną. Sferę ochronną przed zmartwieniami. Ale kiedy potem wychodzą, znowu na nich napada. A zwłaszcza jak czasami się zdarza, tak jak mi się zdarzyło, że kiedyś byłem na takim pięknym nabożeństwie, słuchałem bardzo dużo rzeczy o Bożej Opatrzności, a potem wyszedłem i dwie opony przebite. I to wtedy było dopiero yy, poddanie próbie tego, co usłyszałem przed chwilą. Bo bardzo łatwo jest powiedzieć, no zobacz, no przecież to w ogóle się nie stosuje do życia. Ale to nie chodzi tylko, żeby ten Kościół był sferą wolną od, od zmartwień, ale żeby tu pojawiła się sfera wolności od zmartwień. Sfera zaufania. Relacja osobista z Bogiem, z Jezusem, z kimś mocnym, który mówi nam, nie martw się. Wiesz dlaczego? Bo ja się martwię o ciebie. Ja się troszczę.